Cześć moi drodzy, muszę przyznać, że po ostatnich odcinkach doszedłem do wniosku, że box jest po prostu fantastyczny. Nie chcę spoilerować, jeżeli ktoś nie widział poprzednich odcinków, warto naprawdę sobie obejrzeć. No i tak się zastanawiam, co tu jeszcze ewentualnie może być. Zobaczymy, zobaczymy, wyciągamy tak i tak. No i co, z której strony jest więcej? Wydaje mi się, że tu jest troszkę więcej, więc boksik idzie na bok. Kolejny odcinek. Zanim jeszcze zaczniemy, to standardowo muszę sobie wyciągnąć stojaczki, bo tego wcześniej nie zrobiłem. No i śmigamy. Mam nadzieję, że zobaczymy tutaj coś interesującego. W pierwszej paczuszce wygląda na to, że dwie będą specjalne. Antonio. Mamy z Kopenhagi Benjamina Verbicza. Już mam parę nawet kart bazowych na wymianę, także jakby ktoś chciał na przykład bazówki nordyckie, to też ewentualnie się za to mogę wymienić. Judson, Chavez. Tutaj mamy Maxa Meyera, International Rising Star, to jest powtórka. A tutaj mamy Defensive Rock, dwieście czterdzieści dziewięć Wallace. No te karty to będę dopiero tak naprawdę zaczynał kolekcjonować w albumie nordyckim, bo one niestety, ale się nie powtarzają, czyli trzeba, trzeba karty Defensive i Fans zbierać dwa razy, a one wcale nie występują co chwilę i nawet w tym moim albumie, w którym już mam sporo kart, brakuje mi ich jeszcze dosyć dużo, dlatego też łatwe, łatwo nie będzie je zebrać <clears throat> w tym drugim albumie nordyckim. Alaba z Ajaxu, Klassen oraz Para. Tutaj mamy jeszcze z tyłu kogo? Tutaj mamy, o, fantastycznie, Key Player Magnus Wolff Eikrem. To jest key player z drużyny Malmo, czyli karta nowa, której jeszcze nie widzieliśmy. Fajnie, fajnie. To sobie możemy dać. Nie jest to jakaś super fantastycznie wyglądająca karta, ale jest to rzadka karta, dostępna tylko w edycji nordyckiej. Tutaj mamy jeszcze Jamesa Milnera trzysta dwadzieścia dwa i wygląda na to, że tu będą trzy karty specjalne. To jest moja powtórka. O tak! Ja pierniczę! Piąty odcinek i proszę bardzo, już mam kolejną kartę nordycką. Nikolaj Jorgensen i Andreas Cornelius. Mm, Double Trouble trzysta osiemdziesiąt dwa. Pięknie wygląda ta karta. Prezentuje się fantastycznie. Już chyba wiem, dlaczego te <clears throat> międzynarodowe double były takie zwyczajne, żeby te nordyckie wyglądały odpowiednio. Te srebrne akcenty plus to tło matowe. Naprawdę przepięknie to wygląda. <laughs> Ech, te nordyckie boksy to jest po prostu marzenie. Czat, czat, czat. No to już odcinek jest zajefajny, a na pewno jeszcze trafimy jakieś karty inne ciekawe. Więc szukajmy dalej.
Wyglądałoby na to, że tutaj mamy karty trzy specjalne znowu. Chat, Mandanda, Pereira z Juventusu, Jimenez. Tutaj już coś widziałem, więc popatrz. O tak, FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć, karta numer sześć. I widzimy, jest tutaj um, klub Kopenhaga. No i to są chyba jedna na dwadzieścia osiem. Pozwolę sobie szybciutko kuknąć. jedna na trzysta sześćdziesiąt pięć. jedna na dwadzieścia osiem, dobra, okej, fantastycznie. Bardzo się cieszę z tej karty. To jest karta niestety przeznaczona, no niestety albo stety, tylko i wyłącznie do albumu nordyckiego. Numer sześć w tamtym albumie to chyba już mam, także może i lepiej. Mamy Nastasicza na bazówce oraz One to Watch Rafinha i to jest też tylko i wyłącznie do albumu nordyckiego, bo układ jest zmieniony, ale to już wszyscy wiedzą. Także zobaczymy, czy mam to na powtórce, czy nie. Raczej nie. Patrzymy, jeszcze mamy dwie paczuszki. Tym razem dwie. Diego Lopez, Kondogbia, Sirigu. Tutaj mamy Casillasa. Pierwsza karta specjalna. Znowu Max Meyer, no to to jest niefajne, ale to jest... To bardzo często ta karta występuje, więc się nie ma co przejmować. I fantastyczny zawodnik Marco Reus z Dortmundu na One to Watch. Tej karty na pewno w tej edycji nie mam. No i na sam koniec zobaczmy, czy jeszcze będzie jakieś wielkie boom. Raczej na Nordyki już się nie nastawiam, bo mnóstwo ich już dostałem w tym boksie, ale kto wie, może jeszcze mi wpadnie jakaś fajna, rzadsza karta. Thiago, Gündogan. Tutaj mamy Kofi Adu z Malmo, to jest na pewno moja powtórka, ale to mimo wszystko jest nordycka karta, chociaż bazowa. Tu jest Pepe. Tu mamy Carlosa Sancheza International Star, to jest moja powtórka, a tu mamy ła! Logo Ajaxu. Cześć ludziska. Logo Ajaxu, fantastycznie. Czyli pierwsze logo w kolekcji. Zależy od tego, gdzie mam ochotę włożyć. Wyląduje u mnie w standardowym albumie, bo też Ajax jest pierwszą drużyną, więc dziesiątka to wiem, że tam na pewno tego nie mam. Moi drodzy, pokazałbym wam wszystkie karty, ale tak naprawdę pokazać można tylko jedną z tego odcinka. Proszę bardzo. Skandynawski Double Trouble, tym razem z Kopenhagi. No i szukamy jeszcze dwóch. Brakuje mi trzech Rising Star. Nie, przepraszam, dwóch Rising Star i dwóch e, doublków. Scandinavian Stars udało mi się już zebrać wszystkie. Jak tylko uda mi się zebrać wszystkie te karty, to bardzo chętnie Wam pomogę. Mam nadzieję, że się podobało. Jestem mega podekscytowany na następne odcinki. Uwielbiam otwierać te paki. Trzymajcie się, cześć.